Satnam, witam. Dzisiaj trzeci dzień naszych spotkań live. Ci, którzy byli ze mną, wiecie, że prowadzę przez siedem dni takie spotkania, w których opowiadam, jak czakry wpływają na nasze życie i jak możemy wykorzystać ich działanie w codziennym życiu i co zrobić w ogóle, żeby każdą z tych czakr otwierać w taki najbardziej prosty sposób. Bo czasami nam się wydaje, że musimy, nie wiem, specjalne jakieś rytuały zrobić lub musimy iść do jakichś specjalnych, nie wiem, uzdrowicieli, magów i w ogóle, żeby nam potwierali czakry, a tak naprawdę my jesteśmy w stanie sobie sami te czakry równoważyć. Więc dzisiaj jest trzeci dzień. Dla przypomnienia, pierwszego dnia pracowaliśmy z tym, aby być tu i teraz, czyli pierwsza czakra. Zapraszam Ciebie na filmik, w opisie tego live'a włożę pierwszy dzień. Drugi, wczorajszy, była to praca z kreatywnością, aby poczuć energię twórczą i kreatywną na co dzień. W każdym Twoim czynności, czyli nawet najprostszych czynnościach w, w ciągu dnia, abyś poczuła właśnie tą energię twórczą, byś została artystą. Dzisiaj dzień trzeci i słuchajcie, dzień trzeci jest to trzecia czakra, która mniej więcej znajduje się powyżej pępka, troszeczkę wyżej. Jest to dzień, kiedy pracujemy z energią naszej kontroli, czyli kontrola nad naszym życiem, nad tym, jak, jaką mamy siłę woli. W ogóle tu jest bardzo ważna praca z siłą woli. I tu właśnie na dzisiejsze zadanie Twoje jest takie, aby zreflektować się, aby pomyśleć o tym, jak, co, co Ty możesz zrobić ze swoją siłą woli. Pewnie jak zapytam Ci się, czy miałaś, czy miałeś takie momenty, nie wiem, jakieś marzenia, cele do zrealizowania i one gdzieś sobie tak wiszą, ale nam jest trudno jakby iść do przodu, bo właśnie nam brakuje tej siły woli. Dlatego siła woli jest coś, co możemy, co mamy, ale musimy to wypracować i musimy to zdyscyplinować, to jest nasza, nasza dyscyplina. Więc moim zadaniem, czy waszym zadaniem na dzisiaj jest jakieś postanowienie. Teraz jest pierwszy dzień, znaczy nie pierwszy dzień, przepraszam, pierwszy dzień wiosny był w czwartek, teraz jest początek wiosny, także to jest dobry moment na różne postanowienia. Niektórzy z Was są ze mną na medytacji wiosennej, także cały czas można do niej dołączyć, także zapraszam. I wtedy robimy sobie postanowienie, że praktykujemy medytację przez czterdzieści dni. Może ktoś z Was ma jakieś inne postanowienie, może robi dietę oczyszczającą, może przestajesz wykonywać, nie wiem, jakieś czynności, nie wiem, ktoś może przestaje palić papierosy albo na przykład dba o siebie codziennie, tak? Czyli moim zadaniem, Twoim, przepraszam, zadaniem na dzisiaj jest znajdź sobie postanowienie.
I to postanowienie wykonaj przez następne czterdzieści dni. Czyli jeżeli to ma być codzienna poranna praktyka jogi, codzienna poranna, codzienne poranne powitanie słońca, przypuśćmy z sekwencji, lub medytacja. Możesz znaleźć bardzo dużo medytacji, sekwencji i praktyk jogi na moim kanale YouTube, do którego włożę tutaj link, żeby było Wam łatwiej znaleźć coś. I to postanawiasz, że będziesz robić przez następne czterdzieści dni. W tym wypracujesz sobie siłę woli, otworzysz czakrę trzecią. I teraz co nas, co nam tą czakrę zamyka? Zamyka nam to właśnie brak takiej, no brak siły woli, ale też taki lęk i wstyd, tak? Bo czasami się boimy, boimy się, że nam się to nie uda, wstydzimy się, albo nie wiem, ym, po prostu nie mamy, nie mamy takiego wewnętrznego, wiecie, żeby ktoś nas po, po, do przodu. I nikt tego nie może nam zrobić. Także to nie jest tak, że ktoś was pociągnie za rękę i wy wtedy to wykonacie. Tylko ty możesz to zrobić. Także to tylko zależy od ciebie. Każdy twój cel, marzenie, które chcesz zrealizować, tylko zależy od ciebie. Nawet najbliższa tobie osoba nie będzie w stanie tobie pomóc, jeżeli ty sobie sam lub sama nie pomożesz w tym. Zapraszam ciebie do tego wyzwania. Postanów sobie coś przez czterdzieści dni, wykorzystaj praktyki, które ja tutaj udostępniam dla Was. Może to być praktyka jogi, medytacji, może być to zupełnie inne postanowienie, ale zrób coś przez czterdzieści dni i daj mi znać w komentarzu, co postanowiłaś, co jest Twoim postanowieniem. Dziękuję i widzimy się jutro. Jutro będzie czakra serca. Zapraszam. Satnam.